Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na drugi ćwierćfinał, w którym to zmierzy się Lech Poznań, a także Śląsk Wrocław. No myślę, że faworytem meczu jest Lech, natomiast Śląsk, no to też jest drużyna, która potrafi sprawić niespodziankę. Też tam chyba 4 albo 5 lat temu Śląsk był przecież mistrzem Polski, a więc no myślę, że ciekawy pojedynek się zapowiada. Jeszcze tylko pokażę Wam drabinkę turniejową. Jak widzicie, w półfinale Piast Gliwice czeka już na zwycięzcę dzisiejszego pojedynku Lech kontra Śląsk, a więc moi drodzy, zaczynamy. Cztery saszetki, tak jak to ma miejsce zwykle. No i karta specjalna liczy się jako dwa gole. W przypadku remisu po tych czterech saszetkach będziemy mieli, moi drodzy, dogrywkę. Także zaczynamy. Pierwsza saszetka ćwierćfinału Lech Poznań kontra Śląsk Wrocław. Tu mamy zasady gry, to nas nie interesuje. I moi drodzy, już pierwsza karta i pierwszy gol. Tomasz Kędziora strzela gola na 1-0 dla Lecha. Także Lech na razie 1-0 wygrywa po golu Kędziory. Dalej Korona, Termalica, Arka, Ruch i karta specjalna. Jest to przyszła gwiazda Piotrowski z Pogoni. No, mogę Wam powiedzieć, że tak jak już trochę poukładałem karty w tym albumie i jeżeli chodzi o przyszłe gwiazdy, to mam już komplet. Także no myślę, że nagram jeszcze te meczyki, już będę się po prostu wymieniał z tą edycją i po prostu ją jakoś w miarę sprawnie zbiorę. Także zaczynamy drugą saszetkę. Na razie Lech wygrywa 1-0. A tu proszę, kogo my tu mamy? Michała Pazdana. To jest moja chyba już powtórka. Piast. I moi drodzy, mamy wyrównanie. Mariusz Pawelec na 1-1 w meczu właśnie Lecha z Śląskiem, a więc mamy remis tutaj Górnik Łęczna, Zagłębie oraz karta specjalna jest to Rafał Wolski na Idolu z Lechii, a więc moi drodzy, po pierwszej połowie mamy remis 1-1, trzecia saszetka przed nami. Także zobaczymy, co będziemy mieć tym razem.
I moi drodzy, i widzicie, co tu się dzieje? <laughs> Patrzcie, moi drodzy, co my tu mamy. Mamy kartę niezwyciężony, no i to jest naprawdę super sprawa. Także słuchajcie, moi drodzy, jeżeli chodzi o te najlepsze karty, no to tak, mam trofeum, teraz mi wpadł niezwyciężony. Mam dwie super gwiazdy, jeszcze mi dwóch brakuje i będę naprawdę mega szczęśliwy, ale no po prostu przepiękna ta karta niezwyciężony. No tutaj mamy piłkarzy Legii, Jagiellonii, Cracovii. Jest też piłkarz Lecha Poznań, ale ta karta oczywiście się do Lecha Poznań nie liczy, bo to jest karta taka ogólna, ale no po prostu przepiękna karta. No ale moi drodzy, patrzcie, co tu się dzieje. Mamy za to Darko Jevticia na bazówce i był remis 1-1 i teraz mamy 2-1 dla Lecha, więc Lech Poznań tutaj prowadzi. Legia, Termalica, Korona i mamy bramkarza z Zagłębia, Polaczek na topowym bramkarzu. Chyba go nie miałem, także super. Także na razie, moi drodzy, Lech Poznań 2-1 prowadzi w tym meczu. No zobaczymy. Ostatnia saszetka została. Czy tu się coś zmieni? Śląsk Wrocław absolutnie jeszcze ma szansę, żeby ten mecz tutaj wygrać. Wystarczy, że strzeli jednego gola. Zobaczymy, jak to się potoczy, moi drodzy. Idol Wiśniakows z Ruchu. Dalej, moi drodzy, mamy tutaj... Poczekajcie, bo mi się to rozwaliło trochę. Pogoń Szczecin, Krakowie, Lechie, o proszę, Wawrzyniak, Jagiellonia, Górski i ostatnia karta jest to obrońca. Czy będzie tu Lech, czy będzie Śląsk? No, jeżeli byłby Śląsk, no to znaczyłoby, że on by wygrał, bo karta specjalna liczy się jako dwa gole. A kogo my tu mamy? Mamy Jagiellonię na żelaznej ścianie, moja już powtórka, ale fajna karta, ale moi drodzy, podsumowując ten odcinek, to 2-1 wygrywa dzisiaj Lech i tym oto sposobem Lech Poznań awansuje do półfinału, także poczekajcie, zapiszę sobie tutaj na tej kartce tylko ten wynik. Także moi drodzy, dzisiaj Lech Poznań 2-1 pokonał Śląsk Wrocław. I jak widzicie, Lech Poznań awansował do półfinału, zmierzy się w nim z Piastem Gliwice. Natomiast zanim półfinał, jeszcze dwa ćwierćfinały zostały do rozegrania. Ja już Was zapraszam na kolejny mega ciekawy Legia Warszawa kontra Jagiellonia Białystok. Bardzo ciekawy, mega emocjonujący mecz. No i napiszcie w komentarzu, jak Wam się wydaje, kto go wygra. No ja jeszcze Wam pokażę, że w tym odcinku no naprawdę mega kartę trafiłem, niezwyciężony. Jestem mega naprawdę z niej zadowolony. Mam już go, trofeum, dwie super gwiazdy, jeszcze mi dwóch super gwiazd brakuje i naprawdę będzie naprawdę mega. Także do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.